Viener Prater, park rozrywki zlokalizowany w Wiedniu w miejscu dawnych pól łowieckich. Słowo pratum po łacinie oznacza łąkę i stąd właśnie wzięła się nazwa parku. Prater wygląda dość apokaliptycznie. Park jest prawie całkowicie pusty i z powodzeniem mógłby służyć jako scena do realizacji cyberpunka. Pierwsze atrakcje na Praterze były dostępne już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wiele z nich oczywiście już dzisiaj nie działa i zostały zastąpione nowymi. Z tych natomiast, które są używane aż do dzisiaj, najstarsza pochodzi z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, więc ma już siedemdziesiąt lat. Pierwszy raz na Praterze byłem na początku lat dziewięćdziesiątych. To był wtedy dla mnie pierwszy kontakt z tak zwanym Zachodem i pamiętam, że biegałem po tym pa-, parku cały dzień. Oczywiście rozwaliłem tu mnóstwo szylingów, bo płaci się tu za każdą atrakcję osobno, natomiast nie płaci się za wejście. Dzisiejsze ceny są w euro, aczkolwiek poza tym nic się nie zmieniło. Z rzeczy, które mogę bardzo gorąco polecić, to na przykład golonki po bawarsku, które można tutaj nabyć w restauracjach z lokalnymi ogródkami. Wiedeń jest ogólnie bardzo fajnym miejscem na weekendowy city break, ponieważ czas dojazdu samochodem z południa Polski to około pięć godzin, a jak są korki, to może sześć, więc w piątek po pracy spokojnie można się spakować i szybko tutaj dojechać i mieć cały weekend dla siebie. Oczywiście polecam też pobyć tu trochę dłużej i popracować na przykład z hotelu, jeżeli oczywiście pracujecie zdalnie i macie taką możliwość. Prater to oczywiście nie tylko stare atrakcje, jest tutaj całkiem sporo nowoczesnych rollercoasterów wybudowanych w ostatnich kilku latach, no i cały czas budowane są nowe.
Wieża Dunaju, czyli Donauturm, to jeden z najwyższych obiektów w Wiedniu. Wieża ma ponad dwieście pięćdziesiąt metrów wysokości i można wjechać windą na taras widokowy, z którego widać cały Wiedeń. Wieża znajduje się w parku Donaupark, który sam w sobie jest fajną atrakcją. Na jego terenie jest dużo zieleni, stawów, jest tu dużo studentów, ponieważ w, w sąsiedztwie parku zlokalizowane są uczelnie wyższe. Powyżej platformy widokowej natomiast zlokalizowane są dwie obrotowe restauracje, więc jeżeli ktoś ma trochę luźnych euro, to można skorzystać. Podczas wjazdu windą do góry cały szyb windy podświetlany jest w różnych kolorach i do tego leci dostosowana muzyka, na przykład Somewhere Over the Rainbow. Operator windy ma możliwość wybrania tematyki wjazdu, więc może się zdarzyć tak jak teraz, że cały czas jest podświetlona na zielono. Fajnym pomysłem było zrobienie przeszklonego dachu w windzie, dzięki czemu widać, że naprawdę wysoko się jedzie. W przypadku brzydszej pogody warto zabrać ze sobą na taras jakąś kurtkę, ponieważ to, co jest odczuwalne na dole, dwieście metrów wyżej jest odczuwalne du- dużo mocniej. Jest po prostu zimno i mocno wieje wiatr. Natomiast widoki, które możemy z góry zobaczyć, tak jak wspomniałem, całą panoramę Wiednia, te widoki są warte tego, żeby chwilę zmarznąć. Na szczycie wieży znajduje się green box, na tle którego można sobie zrobić zdjęcie, no i potem możemy sobie wydrukować siebie na wieży. Metro w Wiedniu, czyli U-Bahn, składa się z pięciu linii i ma w sumie ponad sto stacji. Dość długie odcinki prowadzone są na powierzchni, przez co metro w Wiedniu kojarzy mi się bardziej z tramwajami, czy może z kolejką podmiejską, niż z takim typowym metrem, jakie jest na przykład w Paryżu czy w Brukseli. Bilety na metro są albo jednorazowe, albo czasowe, więc każdy powinien znaleźć ekonomicznie sensowne dla siebie rozwiązanie tutaj, aby podróżować po Wiedniu. Pałac Schonbrunn. Mając w Wiedniu chwilę wolnego czasu, warto zobaczyć to miejsce. Wokół pałacu są rozległe ogrody i jeśli kogoś interesuje historia cesarza Franciszka Józefa lub jego żony księżnej Sisi, to będzie miał tu co oglądać. Pałac jest bardzo duży, ma ponad tysiąc czterysta komnat i jeżeli ktoś woli ogrody, to też nie będzie rozczarowany, jest ich tu naprawdę dużo, z ładnymi miejscami widokowymi. W ogrodach pałacu Schonbrunn znajduje się też ogród zoologiczny, którego rozmiar mnie zaskoczył, ponieważ spodziewałem się czegoś znacznie, znacznie mniejszego, a tymczasem ogród ten zajmuje spory teren i zamieszkuje go wiele różnych zwierząt, również z tych nieco większych gatunków.
Poruszanie się po świecie w czasach pandemii COVID dziewiętnaście jest mocno utrudnione, ale jeżeli jesteś zaszczepiony, to przynajmniej w ramach strefy Schengen ruch jest w miarę przywrócony. Jest to bardzo dobra okazja, by pozwiedzać sąsiednie kraje, które z reguły są zbyt blisko, aby poświęcać im szczególną uwagę. Tak więc korzystajmy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.